Przede wszystkim bardzo ciekawa struktura architektoniczna. Za chwilę będę szkicował. Przyjechałem tutaj autem na plener, który urządza moja koleżanka. Przyjechałem wcześniej, żeby połazić po tym rejonie i, i trochę pooglądać. Jak piękne drzwi właśnie w taki sposób gdzieś tam ukazane, z takim surowym drewnem. Część tych domów nadaje się do rozbiórki, ale no jest dużo, dużo ciekawych rzeczy. Za chwilę będę robił szkice. Wejdę też do bramy, żeby zobaczyć tutaj między innymi. Obejrzę tę bramę. No tutaj akurat jakiś pustostan, ale też dosyć ciekawie. Czy pustostan, czy właściwie jakieś takie miejsce do przebywania. Takich miejsc już nie ma. Kiedy studiowałem w Łodzi, rzeczywiście można było dużo ciekawych rzeczy zobaczyć. Przede wszystkim poszkicuję tę część, która tutaj mnie zaciekawiła. Mhm. I obrócę teraz kamerką w dół, żeby... i będę szkicował, prawda? Przede wszystkim używam bocznej, narysuję postaci. No na akwarelę to raczej szanse marne, ale spróbuję właśnie przede wszystkim sztafaż, postaci idące gdzieś i węglem uchwycona ta struktura miasta. Tutaj jakieś drzewo pojawia się w tym kształcie, lecący ptak. To wszystko tworzy jakąś przejmującą strukturę. Maluję bokiem, maluję, żeby pokazać przede wszystkim. No jest dość zimno, ale jeszcze nie jest tragicznie.
I może mi się uda właśnie złapać te, te fragmenty. Oczywiście nie wszystko, nie wszystko ważne w tym szkicu, ale starać się właśnie tutaj te rzeczy ukazać. Otóż to. I tutaj ładnie tym, tym węglem mi się udaje i spróbuję. Tam oczywiście wszystko zanika, jesteśmy daleko, natomiast bardzo piękne te lampy. Teraz narysuję taką właśnie lampę. Ona jest dosyć ciekawa i tam, tam są kolejne, które sobie też spróbuję pokazać. No, takich miejsc właściwie to już nie ma. One gdzieś są poza naszą rzeczywistością. Tu jeszcze ten balkonik, jakiś balkonik, jakaś, jakiś przedziwny klimat, no i ciemność tej przestrzeni tutaj znajdująca się i oczywiście, oczywiście drugie drzewo tutaj gdzieś wystające z tej, z tej części. Mhm. To na pewno. I różne postaci. W ogóle o tej porze jest godzina koło dziewiątej, jest cisza. Latają ptaki. Tam pojawia się jakiś zapis. No, rysuję zwykłym, zwykłym węglem, żeby tutaj pokazać tę rzeczywistość. Tam znowu jakaś idąca postać. No i oczywiście tutaj ta część musi być przyciemniona. Mhm.